Witaj, to ja, oficjalny Hyper. Dziś z moimi podładnymi ciotami je. Znaczy je, i kurwa je, i, i cewordami. będziemy grać w ukraiński symulator. Szkoła Fryderyk. Faskutas, let's go. Wybuchaj ty, Niemcy, nie ty, kurwa. Ja, oficjalny Hyper, wybuchaj. How to save Polish Sears? Uh, this is where we were going next. That's so a good question. Stax, do you want to answer this? What, what was the question? How uh, do you say Polish CS? Polski Test. Polsky Test. Polish CS you, you can't say that, you can say that. What? Polish say? Polski Test. What does that mean? Just... Polish CS, it means Polish Sears. Me like What's your name? Слушай, ты ебаный ублюдок, я трахну твою мать, бля, задницу, задницы, ебаный, ты хуеса, бля, чтобы твою бани ворот Dzisiejszym sponsorem odcinka jest S. Jest... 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 Jak... kurwa nie, powiem kropka, albo powiem jest to Orlen Paliwo. Dobra, wracamy do odcinka. Ty... ja się yes. no dyrektor, się, oni Nie. się, Patrz, żydok, komuno ty, ja mam napój wysokoprocentowy, a ty problemy z ojcem H, H czyli z paskiem. Ty tylko jedna jebana kropka, jest, chodź się napierdalać jak szlachetny chłopiec, a nie jesteś jakiś Tomasz Szelby.